Artykuł powstał dzięki Wam głównie ze składek z Patronite. Cześć, witajcie, jestem Wojtek. Napisał do mnie Krzysztof jakiś czas temu, całkiem niedawno. Poprosił o e, Celestial Lions, i to właśnie dzisiaj jest pierwsza część artykułu tego. Zapytał, czy można w jakiś sposób zasponsorować. E, dorzucił e, pewną kwotę, resztę dołożymy. Będziemy czytali, dużo tego będzie, Celestial Lions, czyli niebiańskie lwy, Dawid zdążył przetłumaczyć w miarę szybko część artykułu, tak więc czytamy. Wasza przyszłość będzie serią prób jedną po drugiej, do czasu gdy nie zaskarbicie sobie chwały, którą przydzielono wam u boku Imperatora. Przed najtrudniejszymi z nich staniecie od razu, byśmy wiedzieli, że nie marnujemy z wami czasu. Mówca śmierci Zikhelm z Zakonu Niebiańskich Lwów. Niebiańskie lwy to lojalistyczny zakon sukcesorski stoickich imperialnych pięści, powołany do służby w 38. milenium w czasie nieznanej fundacji, choć pewni imperialni uczeni podejrzewają, że zakon musiał powstać w czasie 28. fundacji. Po 25. fundacji, w pewnym momencie drugiej połowy 40. milenium, niebiańskie lwy stały się częścią triumviratu zakonów kosmicznych Marines, u boku zakonów włóczni imperatora i gwiezdnych skorpionów. Nazywanego Adeptus Velia Velarii, lepiej znanym pod mianem Strażników Zasłony. Świętomicją tych zakonów stało się pełnienie warty nad rozbitymi światami regionu imperialnej przestrzeni, znanego jako Zasłona Elary. Od momentu swojego powstania zakon zaskarbił sobie chwalebną reputację. Historia niebiańskich lwów rozciąga się na 4000 terańskich lat, ale wydarzenia wtrącone w ruch ponad 5 solarnych dekad temu, w czasie rutynowego szturmu na świat Katar. W 948 roku 41. milenium doprowadziły do niemal całkowitego zniszczenia zakonu w obliczu III wojny o Armagedon. Z tego starcia przy życiu zostało mniej, została mniej niż pełna kompania niebiańskich lwów. Obrani na cel przez Inkwizycję jako przykład tego, co dzieje się z zakonami Adeptusa Startes, które sprzeciwiają się woli świętych sług imperatora, niebiańskie lwy przetrwały tylko dzięki bratniej interwencji zakonu czarnych templariuszy, którego Astartes są potomkami tego samego prymarchy. Kilkudziesięciu ocalałych niebieskich lwów powróciło na swój ojczysty świat Elizium 9 w regionie zasłony Elary pod dowództwem swojego nowego mistrza Ekene Dubaku, planując bolesny proces odbudowy Zakonu do jego pełnej siły. Później, po narodzinach Wielkiego Ryftu, Zakon został uwikłany w obronę regionu zasłonu, zasłony u boku włóczni imperatora. Przed atakiem Wielkiej Hordy Chaosu nazywanej wygnaniem lub egzylarchią. Egzylarchia znajdowała się pod dowództwem Astarte z zakonu Gwiezdnych Skorpionów, który w przeszłości był częścią Adeptus Velarii. Jak wygląda historia? Niebiańskie lwy to zakon sukcesorski, powstały z genoziarna prymarchy Legionu Imperialnych Pięści Rogaladorna. Ich formacja powstała w czasie nieznanej fundacji w późniejszych latach 38 milenium. Na przestrzeni czterech następnych tysiącleci lwy dowiodły bycia stanowczym i godnym... E, godnym... Nazywania się spadkobiercą rogala Dorna zakonem, za wzięcie broniącym królestwa ludzkości przed wrogami imperatora, mimo to zapalczywa duma i ścisłe, moralne zasady mogły być jedną z przyczyn niemal całkowitego zniszczenia zakonu. Katar jest światem, na którym to ta patetyczna uraza została powołana do życia, to właśnie tam inkwizycja zdradziła niebiański lwy po raz pierwszy. Mógłbyś co prawda wpaść w gniew. Na tę nowinę, podobnie jak w gniew, wpadło wiele zakonów, do których dotarła ta plotka, jednak to również na tym samym świecie lwy zostały przeklęte przez własną naiwność. Rekruzjarcha czarnych templariuszy, Merek Grimaldus powiedział: Inkwizycja jest bardzo tajemniczą organizacją, nieodpowiadającą przed żadnym z imperialnych praw ani autorytetów, nie licząc samego Boga Imperatora. Jedynym zadaniem tej organizacji jest, szeroko rozumiana, ochrona ludzkości. Działając niczym tajna policja imperium, inkwizytorzy zajmują się walką ze wszystkimi zagrożeniami dla stabilności królestwa imperatora, licząc od zepsucia szerzonego przez siły chaosu heretyków, mutanty i rebeliantów po walkę z tyranidami, orkami i drukhari. Mimo to inkwizycja nie wygląda tak, jak wyobrażają sobie większość obywateli. Nie jest to organizacja zwarta, połączona siatką zorganizowanej władzy. Jej szeregi składają się z indywidualistów, o różnych ideologiach, pomysłach i celach, posiadających niczym nieograniczony autorytet i immunitet nad wszystkimi kodeksami prawnymi imperium. Wszystko inne składa się na osiągnięcia inkwizytorów oraz wpływy i władzę, którą w czasie swojej służby zgromadzą pod swoim nazwiskiem. Nawet ich cenne orda są jedynie liniami łączącymi ich w nieco większym kręgu, stanowiąc filozofię specjalizacji i intencji bez znaczenia wobec militarnej siły zorganizowanej hierarchii. Ich władza jest niezwykle realna, a jednocześnie przebiegle złudna. Inkwizycja jest na wszystkie sposoby całkowitym przeciwieństwem adeptus Astartes, których tymczasowy autorytet spada po równi pochyłej od czasów herezji Horusa. Mimo to ci genetycznie wzmocnieni transludzcy wojownicy odgrywają kluczową rolę w obronie imperium, nie ubiegając się do ułudy kontrolowania wielkiej władzy. Ich floty zakonne i bractwa mówią same za siebie. Inkwizytorzy mogą się jednak cieszyć najbardziej mglistą z cnót, autorytetem absolutnym. Gdy Inkwizytor zgłasza zapotrzebowanie na imperialne zasoby, polega na groźbie związaną z autorytetem swojego tytułu, nie zaś na prawdziwej współpracy między różnymi organizacjami Imperium. Do czegoś podobnego doszło, gdy w 948 roku 41. milenium Inkwizycja wezwała Zakon Niebiańskich Lwów do wsparcia jej wysiłków, w stłumieniu rebelii, która ogarnęła cały świat świątynny Katar. Słowo o rebelii dotarło tylko do kilku innych zakonów Astartes, ale w jeszcze mniejszej liczbie z nich w ogóle o tym rozmawiano. Tych kilku marins, którzy byli świadomi nieuchronnej anihilacji całej planety, najwidoczniej nie uznało, że stanowi to zagrożenie dla autonomii adeptus Astartes i woleli skupić się na zagrożeniach płynących z ich własnych wojen. Choć niewielu ludzi w ogóle o tym słyszało, temat Kataru stał się punktem zapalnym konfliktu o Dumę między lwami a ich sojusznikami z inkwizycji. Był to konflikt, który w imperium ma miejsce wiele razy w ciągu każdego, mijającego roku, na wielu jego światach. Wiele z tych nieporozumień prowadziło do rozlewu krwi. To, co jest tak bardzo irytujące w sytuacji, w jakiej znalazły się niebiańskie lwy, to to, że zakon zachował opanowanie i rozsądek podczas gdy miał wszelkie prawo do utopienia swoich wrogów w ich własnej krwi. Katar był światem pełnym kapłanów i kapłanek, wyznawców i wiernych, był to świat ekleksjarchi, znajdujący się w niewoli kapłanów wieży z Kości Słoniowej Imperialnego Kreda. Kapłaństwo tej planety w tajemnicy zaczęło praktykować różne dewiacje. Jak wielu innych ludzi, których również dotykać zaczyna grzech nieczystości, słudzy Eklezjarchy zaczęli wznosić modły do rujnujących mocy. Co jeszcze gorsze, ich mroczne kłamstwa zaczęły ściągać mieszkańców Kataru z drogi opromienionej blaskiem Boga Imperatora, licząc od najmniejszych nędzarzy po najbardziej wpływowych mieszkańców planety. A postaci zepsuli lud Kataru, poprzez bluźnierstwa i kłamstwa, które były tak urzekające, że z pozoru mieszkańcom planety, których modlitwy pozostawały niewysłuchane, wydawały się one prawdziwe. Choć imperator był nieśmiertelny i wszechpotężny, nie mógł być Bogiem, a jednak ludzkość w swej błogosławionej ignorancji czciła go pod postacią Boga. Dowód na potwierdzenie tej tezy był oczywisty. Fałszywi bogowie nie odpowiadają na modlitwy. Jakże kuszący musi to być argument w ustach kapłanów sekt i społeczeństw oddalonych od błogosławionego świata terry, światła terry, by szukać odpowiedzi gdzie indziej, gdy na błagania składane imperatorowi odpowiada głucha cisza. Jednostki obrony planetarnej Kataru nie powstały, by stłamsić rewolucję w zarodku, a zamiast tego dołączyły do niej. W miarę upływu czasu, rebelia zyskiwała na wpływowych wichrzycielach. Potęga bluźnierstwa zrodzonego na Katarze była tak wielka, że wkrótce do rebelii dołączyły regimenty Astra Militarum z pobliskich układów gwiezdnych. Widząc rozmiar zagrożenia idącego za rebelią, inkwizytor Apolion złożył prośbę o wsparcie swoich sił do Zakonu Niebiańskich Lwów, jako że każda próba jaką podjął do tej pory kończyła się kolejnymi upokorzeniami. Inkwizytor mógł co prawda zorganizować blokadę orbity planety, ale nie miał żadnych sił zdolnych do dokonania szturmu na jej powierzchnię. W obliczu jego oczywistej porażki, lwy postanowiły pomóc inkwizycji i zaatakować pełną siłą swojego zakonu. Setki astartes spadły na katar niczym deszcz świętego ognia, błogosławionego żelaza i prawdziwej wiary w próbie ocalenia świata, który zapomniał, jak smakują wszystkie te trzy rzeczy. Wkrótce doszło do masakry, jako że siły rebeliantów Składały się ze zwykłych śmiertelników, podążających za kłamstwami fałszywych proroków. Lwy zniszczyły rebelię całkowicie, zginęli wszyscy. Każdy mężczyzna i kobieta, trzymający broń, padli trupem. Zakon zdławił rebelię w zaledwie kilka tygodni. Gdy Astartes zakończyli swoją misję, na planecie próżno było szukać jakiejkolwiek armii, nawet lokalnej milicji. Nawet w najgłębszych bunkrach i najbardziej odizolowanych miejscach Kataru nie przeżył ani jeden kapłan. Gdy zbrojny opór spotkał się z anihilacją, Niebiańskie lwy powróciły na orbitę. Niezależnie od tego, jaka herezja trawiła mieszkańców tej planety, od tak długiego czasu, od tej pory miało to być zmartwienie innych. Zmartwieniem, które nie wymagało wsparcia ze strony bolterów i ostrzy. Wówczas wiara lwów była tak silna, że pozwoliła im ona w to uwierzyć. Jak pokazała historia, była to źle pokładana wiara. Jak ma to miejsce w wypadku wielu, Przeprowadzanych w Imperium czystek lwy nie oczekiwały, że kapłani imperialnego Kreda wkroczą do zrujnowanych miast Kataru, prowadząc zagubioną populację ku oświeceniu niczym dobry pasterz prowadzi swoje owieczki. Zakonowi zajęło kilka solarnych dni, nim jego siły odzyskały z planety swój ekwipunek, opłakały poległych i przygotowały się do opuszczenia świata. W tym samym czasie podwładni Apoliona niestrudzenie pracowali, badając populację świata, liczącą sobie 8 miliardów istnień pod kątem ich dalszego spaczenia. Gdy lwy opuściły planetę, a ich statki znalazły się ledwie poza jej orbitą, okręty wojenne Apoliona otworzyły ogień w stronę planety. Reszta blokady okrętów imperialnej marynarki podążyła za przykładem inkwizytora i przyłączyła się do jego niszczącej salwy, obierając za cel miasta i inne skupiska populacji. Gdy lwy obserwowały, jak imperialne okręty wykonują rozkaz exterminatus, Zlecony im przez Apoliona, zalewając dawny świat świątynny świętym ogniem, by oczyścić go z zepsucia, w kosmicznych marins wstąpił gniew. Ich ciężko wywalczony honor spłonął razem z ostatnim miastem Kataru. Każdy strzał, jaki Astartes oddali w tej wojnie, został zdradzony, a cały ich wysiłek wojenny zmarnowany w mgnieniu oka. Lordowie niebiańskich lwów zażądali, by okręty blokady wstrzymały ogień i odpowiedziały za swoje czyny. Apollion odmówił im, uznając, że cała populacja świata poniżej została spaczona ponad wszelkie możliwości ocalenia jej. Co więcej, ośmielił się podziękować lwom za ich starania, choć jak sam przyznał, koniec końców okazały się daremne. W zaledwie godzinę później wszystkie miasta Kataru zostały zamienione w pył. Całkiem możliwe, że Inkwizytor miał rację, a herezja zdążyła zapuścić korzenie w społeczeństwie planety. Być może faktycznie w sercach i umysłach mieszkańców planety zalęgło się zepsute robactwo. Inkwizytorzy faktycznie byli w stanie wykryć zepsucie ukryte głęboko w ludzkim umyśle i zajmowało im to maksymalnie kilka uderzeń serca. A co do człowieka, tak znamienitego jak Apolion, oczywistym było, iż nie mógł się on mylić. Inkwizytor podjął decyzję, która leżała w zakresie jego obowiązków. Zrobił to, co zrobiłoby wielu jego kolegów po fachu. Co więcej... Wielu mistrzów zakonów kosmicznych Marins nie podjęłoby innej decyzji, gdyby tylko to im powierzono obowiązek jej podjęcia. Obowiązek podjęcia decyzji nie sprawia jednak, że automatycznie staje się ona słuszna i sprawiedliwa. Mimo to, gdy Inkwizytor postanowił, jego... to, to, postanowił, jego słowo stało się faktem. Ta pełna żalu prawda należała do rodzaju tych, z którą ci, którzy doświadczyli haniebnych czynów Inkwizytora, zwyczajnie muszą nauczyć się żyć. Nie był on pierwszym i jedynym człowiekiem o tak wysokiej randze, którego moralność zgniła po dojściu do faktycznej władzy. Pomimo ich gniewu, zamiast ucie uciec się do przemocy, dowództwo zakonu lwów wysłało wiadomość do całego podsektora, ostrzegając wszystkie imperialne posterunki i regionalnych gubernatorów przed kontaktami z Inkwizycją, przedstawiając historię tego, do czego doszło na Katarze. Co więcej, Poselstwo zakonu zostało wysłane na samą terrę. Do stolicy imperium wyruszyła delegacja mówców śmierci i wojennych liderów, wybranych do tego zadania, by podkreślić powagę sytuacji. Podróży na świat tronowy nie przetrwał żaden z wysłanych posłów. Ich okręt został odnaleziony dwa terrańskie lata później, głęboko na terytorium Orków. Wszystkie ślady pozostawione na burcie statku wskazywały na nieszczęśliwą translokację z Osnowy. Nie odnaleziono żadnych śladów po bitwie w próżni. W imperium niekiedy zwyczajnie tak po prostu bywa. Załogi wielu okrętów wchodzą do osnowy z wielkimi nadziejami na pomyślne ukończenie podjętej wyprawy, jednak część z nich nigdy już jej nie opuszcza. Wnętrze zakonnego okrętu było pozbawione wszelkich śladów po swoich byłych załogantach. Wszystkie pokłady statku były pokryte zmutowanym metalem i trucizną, uniemożliwiającą przywrócenie okrętowi dawnej sprawności. Na przestrzeni następnych kilku dekad Niebiańskie lwy raz po raz domagały się przeprowadzenia śledztwa w sprawie masakry na Katarze. A Startes wysłali odpowiednie wiadomości do wszystkich imperialnych urzędników, którzy byli gotowi je przeczytać, licząc od planetarnych regentów po króli kapłanów i światów świątynnych. Jeśli kiedykolwiek faktycznie doszło do przeprowadzenia śledztwa w tej sprawie, najwyraźniej utajniono je, nim jego wyniki dotarły do zakonu. Głośne potępienie inkwizycji przez niebiańskie lwy. I ich żądanie przeprowadzenia śledztwa wzburzyły wielu ważnych ludzi w najbardziej wpływowych kręgach imperium. Choć nikt nie jest w stanie potwierdzić tego ze stuprocentową pewnością, istnieją przesłanki świadczące o tym, że mogło to przyczynić się do ostatnich nieszczęść, jakim zakon niebiańskich lwów musiał sprostać. Jakie to były nieszczęścia usłyszycie w następnym odcinku. Ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj. Dziękuję Krzysztofowi, który zapoczątkował a ze sponsorowanie tego kanału Dawidowi za to, że zaczął pisać ten artykuł. Mam nadzieję, że to się rozwinie w coraz ciekawsze w ciekawsze rzeczy i historie. Dzięki wam bardzo za dzisiaj. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć. Wejdź na Patronite i wesprzyj projekt.